Obejrzyj ten film, jeżeli w życiu obecnie potrzebujesz trochę więcej słońca. Lato jest moją ulubioną porą roku, zawsze wtedy tak odżywam, także przez okres zimowy tęsknię za nim okropnie. Myślę, że nie jestem w tym jednak sama, także jeżeli też tak macie i potrzebujecie się teraz trochę rozgrzać w tej zimnej porze, to ten film jest dla Was. Wiem, że wiele z Was pewnie przeżywa teraz jakieś ciężkie i stresujące okresy i albo ma problem z wchodzeniem w dorosłość, albo już jest dorosłym i ma tego totalnie, totalnie dosyć. Także mam nadzieję, że tym filmem dostarczę Wam trochę beztroskości, dziecinności i będziecie mogli na chwilę odetchnąć, zatrzymać się, wziąć 3 głębokie wydechy i wdechy. Pamiętajcie, że wszyscy i tak żyjemy na jakimś latającym, randomowym kamieniu w kosmosie i że wszystko jakoś na pewno się ułoży. I mimo, że może Wam się wydawać, że to, co teraz się dzieje, jest istnym końcem świata, to obiecuję Wam, że tak nie jest. I w pełni okej jest to, że nieraz czujecie się, jakbyście mieli nie dać rady, albo jak pięcioletnie dziecko, które zaraz się rozpłacze i pobiegnie do mamy, bo może coś w tym jest. Bo to, że masz obecnie 20, 40, 70, 100 lat, nie zmienia faktu, że dalej w tobie jest ta pięcioletnia osoba, 15-letnia osoba, 20-letnia osoba. I w dzisiejszym filmie cofniemy się właśnie do mojej wewnętrznej piętnastolatki, za którą bardzo tęsknię i z przyjemnością ogląda mi się jej beztroskie, kowate pomysły i dalej widzę ją w sobie, tylko czasem muszę jej mocniej poszukać.
So I'm moving on. Then you be moving on.
Często bardzo tęsknię za przeszłością i wracam do niej myślami, bo brakuje mi tych momentów, w których po prostu mogłam się zatrzymać i żyć tym, co się działo i nie zastanawiałam się, co muszę zrobić na jutro, co mnie zaraz czeka, a teraz ciągle żyję w tym takim biegu bez możliwości wytchnienia i często martwię się o to, że stracę w sobie tą iskierkę życia, którą miałam kiedyś i jestem obecnie w takim momencie, że dociera do mnie coraz bardziej, że muszę dać jej więcej opieki i czasu, żeby nie zgasła, bo w tym codziennym pędzie naprawdę łatwo jest siebie zgubić, zatracić i zapomnieć o tym, do czego faktycznie dążymy. Ale nie możemy się też na siebie o to przesadnie złościć, bo życie wygląda jak wygląda i nie zawsze na wszystko mamy wpływ. I bardzo ważne jest to, żeby walczyć o siebie, ale jeżeli akurat dzisiaj nie masz siły i potrzebujesz po prostu usiąść, poddychać i poglądać jakieś głupie seriale, to zrób to. Jutro też jest dzień. Sama mam bardzo często problem z tym, że daję się porwać wyścigowi z czasem i lubię w takich momentach zatrzymać się na chwilę i wracam sobie do filmów, które tworzę, bo są one dla mnie takim pamiętnikiem. I filmem, do którego wracam najczęściej, jest ten, który stworzyłam z Patrycją, gdzie spałyśmy na trampolinie, mając 15 lat.
Stwierdziłyśmy, że najlepszym sposobem, żeby poczuć się znowu tak jak wtedy, będzie po prostu odtworzenie go. I powiem wam, że dzięki temu uświadomiłam sobie, że ta 15-letnia dziewczyna jest cały czas we mnie i bardzo dobrze się trzyma, a wręcz nieraz pcha tą 21-letnią mnie do przodu, kiedy nie daje rady. Bo jakoś tak jest, że z wiekiem zamiast stawać się mądrzejsi, to robimy się coraz głupsi, bo wierzymy w siebie coraz mniej, a powinno być na odwrót.
Mamy orężaty i...
Hejka, i mamy ciastka i w ogóle mamy picie za 5 zł.
Tak.
Żywiec, który normalnie kosztuje, nie wiem, kola tyle nie kosztuje nawet. To jest po prostu
Ej, fajnie, żeśmy zaczęły, co nie? W ogóle tak...
tak z dupy totalnie.
Będziemy budować...
Bazę. Zawalony dach, zaraz to się zawali, patrz na to tylko.
Witam wszystkich oglądających ten niesamowity edukacyjny program. Witam Was dokładnie 5 lat po tym, jak w 2018 roku odbyła się nasza noc na trampolinie.
Pierwsza i ostatnia, jaka dotychczas była, bo miałyśmy się umawiać co rok, ale jednak 5 lat później, więc za 5 lat znowu was powitamy z nocą na trampolinie.
Tak. Będziecie mogli porównać sobie nasz debilizm 5 lat temu, a nasz stan umysłu teraz, ale
Nic się nie zmieniło.
Ogólnie to mam wrażenie, że zaraz to się wypieprzy na nasze głowy. Gdzie mamy głowy, żeby patrzeć na zabójców naszych?
Nie wiem.
Tam jest szopa, więc tam nas zabiją. Tutaj jest podwórko, więc nas zabiją. Tam jest ulica, więc nas zabiją.
W tamtym okresie myślałam, że będzie lepiej, że pójdę do szkoły średniej, że będzie zajebiście i teraz też na studiach mam nadzieję, że za te 5 lat będzie lepiej. Pewnie nic się nie zmieni, tak samo jak przez te 5 lat się nie zmieniło. Po prostu żyjmy z dnia na dzień, tak? To jest nauka na dzisiaj dla was, żebyście żyli dniem dzisiejszym. Hemoglobina, ziemia i taka sytuacja.
Chciałam tylko zaznaczyć, że 5 lat temu, jak to nagrywałyśmy, to miałyśmy, no nie byłyśmy w żaden sposób przygotowane. Było ciemno, rozkładałyśmy to po ciemku, liczyłyśmy, że nie będzie padać. Oczywiście dzisiaj, mimo że prognoza mówiła, że nie będzie padać, ma lać, więc zobaczymy, jak to się potoczy. Nie mamy sznurka jak 5 lat temu, żeby rozwiesić te wszystkie szmaty, prześcieradła i koce na trampolinie. Mamy teraz za to jakąś, co my mamy? Jakąś ligninę, nawet nie wiem, co to jest.
To jest jakiś sznur jutowy.
Taki najbardziej lniany sznur, <laughs> to jest sznur jutowy i ja wierzę w to, że on utrzyma całą konstrukcję. Jakimiś klamerkami będziemy się wspomagać. I jeszcze chciałam też zaznaczyć fakt, że myśmy to robiły po nocy z pełną młodzieńczą werwą, a ja jestem dzisiaj po pracy, Patrycja jest po pracy i ja się czuję, jakby ktoś mnie bił. Czuję się jak taki stary człowiek. Ale hajs z YouTube'a się zgadza, bo mamy tym razem jacuzzi na ogródku. Tego nie było wtedy. Yeah.
Podawaj.
To jest inna trampolina niż 5 lat temu i ona nie jest tak stabilna. Uj, weszłam w pająka! Nie mów tego na filmiku! Placek ziemniaczany.
Ziemczony.
Dobrze ci idzie. Przeszło!
Czy stabilne? Nie wiem. Czy debilne? Wiem. Stonka ziemniaczana się rozwinęła. Obraz nędzy i rozpaczy. O, zobaczcie. Myśl inżynierska.
It takes time to get it right. Sleepless days and nights. We just need a little more. Just a little time for you and I.
Oglądałaś takie bajki religijne na religii? No to u nas na religii była taka bajka o Babilonie.
Ludzie nie mogą sikać do jacuzzi.
Tak, już doszliśmy do tego, żeby nie sikać do jacuzzi, no. Będziesz mieć parę całych. Tutaj jak widzicie, <laughs> nie widzicie, bez siatka. Jest lampa. Ja tu wyjdę, ja pokażę.
Zapalenie pęcherza challenge.
Gosia, znaczy Toster, zacenzuruj swoje imię, Toster.
Tutorial gotowanie, kuchnia,
Toster ogólnie wzięła popcorn i wzięła go do miski, bo chciała jeść samą kukurydzę, nie chciała popcornu, wiecie?
Ja nie wiem, jak to tutaj zrobić dobrze. Ja to wyklepię, ale to zaraz. Z Patrysią wybieramy film, prawda? Tu mamy frytki z batatów, które trochę się zjarały. Tutaj mamy nasz komputer, na którym będziemy wybierać film. Powiedz, jak się czujesz?
Zajebiście. Frytki batatu.
Myślisz, że dach ci spadnie na głowę w nocy?
Nie, ostatnio nie spada, tutaj jest stabilniejsza konstrukcja, bo jeszcze klamerki dodałyśmy, więc jest git. Frytki z Aldika są zajebiste i mogą nas zasponsorować za reklamę. Są naprawdę dobre, zobaczcie jakie piękne.
Poczekaj, dzwonię do mamy, nie chciałam. Bohemian Rhapsody.
Nie chciałaś...
Mama!
A nie chciałaś dzwonić do mamy, to czemu ją wołasz?
Zadzwoniłam do
Wyszukajmy najstraszniejsze horrory.
mamy. Mama odzwania.
Miam, miam.
I czy my jesteśmy jakoś mentalnie bardziej dorosłe niż wtedy?
Ping czy link? Co mówiłaś?
Macie trochę. Crunchy! Jesteśmy starsze, ale dalej nam się wydaje, że latarka to jest dobre oświetlenie.
Jakbyście się jeszcze zastanawiali, czym to wszystko jest połączone, to są to klamerki oraz gumki do włosów.
Time will heal all our wounds and
Jemy lody na śniadanie, ale ja nawet nie umiem sobie poradzić z zadaniem nałożenia ich.
Chwila.
Lody z Heleną na śniadanie, nie ma nic lepszego.
Pozdrawiamy wszystkie Heleny. Jesteście przepyszne.
I mega toksyczne. Białko musi się zgadzać, słuchajcie.
Sprawdzić.
Dlatego połknęłam komara rano.
all this time you thought we'd never pay the price. In the game of love, you have to.
No.
Ej, słuchajcie, przeżyłyśmy, ale jest tak gorąco. W nocy było zimno.
Tak zimno. Ej, śniło mi się w ogóle, że miałam takiego ogromnego ślimaka w pokoju, takiego ogromnego i miałam dużo pająków i w pewnym momencie były jakieś protesty i coś pierdolnęło w nasze mieszkanie.
Dziękujemy wam, kochani, za obejrzenie naszego nocowania na trampolinie po tych 5 latach, bo tak długo się zbierałyśmy.
Tak.
Mamy nadzieję, że wam się podobało, że było to takie trochę nostalgiczne i że
Widać, że jesteśmy dalej tak samo głupie jak 5 lat temu. Pamiętam.
Pomagajcie mamie i tacie.
Pomagajcie mamie i tacie. Słuchajcie się rodziców. Hemoglobina, ziemia, taka sytuacja.
Jedzcie bataty. Uczcie się regularnie na studiach, żeby nie mieć 4 egzaminów we wrześniu. Pamiętajcie, pamiętajcie.